Zabawa kadrami, zabawa światłem, odbiciami, promieniami świetlnymi, cieniowaniem. Tam nawet jak miałeś podgląd na... Jak miałeś na to trzydzieści trzy, te dwie postacie stały, to nie tylko miałeś promienie i jak przelatywały, tak podkreślając ich sylwetki, to jeszcze te dwa ciała rzucały cienie. I jeszcze to, że wykorzystali taką głupotę jak to, żeby postacie znikały, dodając partikle płatków, jest tak pomysłem na po pierwsze optymalizację gry, a po drugie efekt znikania. I jeszcze jak ona już wiedziała, co się dzieje, miała całą twarz we łzach i on starał się przez całą tą sytuację nie płakać, kiedy ona już zniknęła, zalał się cały łzami. To jest tak przepiękne. Kurde, sam się popłakałem w pewnym momencie.
Gustav, come drink with me.
I'm pacing myself.
Och.